Za pięć minut godzina szósta, a my już na Państwa czekamy. Joanna Kryńska, dzień dobry, witam w imieniu całej ekipy Wstajesz i wiesz, zniecierpliwionej w przekazywaniu informacji naszym widzom do godziny dziesiątej. To, co działo się i będzie się dziać na naszej antenie z ważnymi informacjami wszystkimi. Po pierwsze tym, co wydarzyło się wczoraj w Sejmie. Dziennikarze do końca myśleli o tym, że może jednak politycy o tej kwestii pomyślą inaczej, bo naszą rolą jest informowanie państwa, a państwo te informacje od nas na bieżąco muszą dostawać. Jeśli jest ich za mało z miejsca, o którym wszyscy myśli, myślimy, czyli polsko-białoruskiej granicy, to ze względu na te ustalenia, o których mówią politycy. Zmiana w ustawie o obronie granic przyjęta przez Sejm. Wśród założeń nowych przepisów obecność dziennikarzy na granicy zależna od decyzji miejscowego komendanta Straży Granicznej. W tej sprawie mm, nic się nie zmieniło. Jest tak, jak chcieli politycy partii rządzącej. Przez Sejm w tej sprawie przyjechał ekspres. Pędził zdecydowanie, dopędził, proszę Państwa, do Senatu i tutaj teraz uwagi senatorów, więc wtedy ciąg dalszy tej sprawy. To, co nas wszystkich niepokoi, to te nowe dane covidowe podane wczoraj, bardzo niepokojące, ponad dwadzieścia cztery tysiące przypadków, a eksperci ciągle mówią, że to nie jest jeszcze szczyt tej czwartej fali. Prognozują na koniec listopada, początek grudnia, jeszcze inne ekspertyzy mówią o Bożym Narodzeniu. To jest coś, czego trzeba się bać, a jeśli nie działa już zachęcanie do szczepień, to co innego powinno zadziałać, bo przecież mamy wpływ na to, aby taką falę zatrzymać. Czy będą mm, lockdowny w miejscach, w których tych zachorowań jest najwięcej? Nie będzie. Na razie politycy takiego planu nie mają. O innych pomysłach, o których mówili dziennikarze, na nie również odpowiadają nie. Co może być niepokojące? Jest jakieś wyjście. Grupa posłów Prawa i Sprawiedliwości, podobnie zresztą jak inni, którzy głośno o tym mówili, zgłosiła projekt ustawy umożliwiającej sprawdzenie przez pracodawcę, czy pracownik, który jest u niego, jest osobą zaszczepioną. Nie wszystkim się to podoba.
I to wszystkie informacje.
I ten uśmiech.
Cieszą takie w ogóle takie zdjęcia, prawda?
Jasne, że, jasne, że tak, dlatego pokazujemy. Krzysztof Górlicki, bardzo dziękuję. Do zobaczenia o godzinie szóstej trzydzieści.
Dziękuję.
My, proszę Państwa, z wydawcami już po przeglądzie prasy wiemy, co trzeba koniecznie przeczytać, którym słowom trzeba się przyjrzeć. Wszystko wokół kowida i trudno się dziwić, skoro wczoraj podawane były takie dane, ponad dwadzieścia cztery tysiące zakażeń. I pisze o tym między innymi Rzeczpospolita. Tutaj jedno zdanie, by przejść do kolejnych artykułów. Prawo i Sprawiedliwość, obawiając się spadku poparcia, unika regulacji dotyczących paszportów covidowych, a statystyki zakażeń szybują. Szybują. Rząd Prawa i Sprawiedliwości skazuje wyborców na śmierć. Tak odważnie z kolei pisze wczorajszy magazyn Czarno na Białym. Bardzo ważna kwestia dotycząca tego, jak można finansowo pomagać politykom, bo przecież na kampanię pieniądze wpłacać można, ale jednak pojawia się taki znak zapytania i duże ale, gdy wpłacają te pieniądze ludzie zależni od władzy, którzy potem na tym zyskują. Ale pojawia się jeszcze jeden wątek. Co najmniej część maili, które wyciekły z prywatnej skrzynki Michała Dworczyka, omawianych przecież tak często przez dziennikarzy, jest autentyczna.
Wojciech Myślecki, przyjaciel Mateusza Morawieckiego, jego nieformalny doradca, potwierdził prawdziwość tych listów elektronicznych, mówiąc o tych, które sam wysyłał. Przypomnijmy, że ci, którzy znajdują się w centrum zainteresowania, ci, którzy w tych mailach się pojawiają, zwykle na te pytania dziennikarzy nie odpowiadają. Posłuchajmy fragmentu tej rozmowy.
W prezentach, czy nie?
Nie, o prezentach jeszcze nic nie było. Pod choinką to, tam też się nic nie wydarzyło, ale na te święta, zresztą podobnie jak na poprzednie, to chyba najlepiej. Zdrowia wszystkim życzyć, obyśmy to dostali właśnie.
To prawda.
No
Żebyśmy się mogli spotkać i żebyśmy byli zdrowi, to jest najważniejsze.
to szefie resort, resortu zdrowia, teraz na początek serwisu, Krzysztof Górlicki.
Tak. No i zobaczymy, co tam zapowiada rząd.